Okej. Po raz czwarty jesteśmy w Danewitz na zlocie A W O. Eee, ale po raz pierwszy będę obchodził całe pole i filmował. Tu niektórzy zostawiają swoje auta i przyczepy, jeżeli ci, co nie mają wyboru, albo ci bardziej wygodni. Cokolwiek mówił, i tak go nie zrozumiałem. Dobra, będziemy wchodzić na pole. Mam nadzieję, że starczy mi baterii. Ok, parking dla motocykli, które nie są A W O. Także wjazd mają tylko A W O i M F V. Mamy bramę. Say hello! <laughs> Ok, mamy parking dla motorów. Say hello!
Alles gut?
Yes, alles klar. For my colleagues I make the film. <laughs> Okay, I must go.
And, and this year we have, we have uh, many sidecars.
Yeah.
Uh, very surprised.
<laughs> Kolega mówi, że jest zaskoczony ilością wózków bocznych. Mamy na przykład takie fajne wydymki, albo i oryginały. Sporciaki, nie sporciaki, własne. O, jest nawet mój. Wezmę sobie czapkę, bo zapomniałem. Mamy wersję G S A. Wiadomo, jak to na takich zlotach. Porównania, nieporównania. Wyznaczony ładny parking dla motocykli, także w rządku pięknie poustawiane. Miejsca na namioty też. Z tyłu pod białym namiotem, wielkie, wielkim białym namiotem jest e, gastronomia. Można sobie kupić browarek albo coś do zjedzenia. No, wózek no już lekko dostał. No, za chwilę zacznie padać, więc będę musiał się streszczać. Mamy też warsztat, jeżeli komuś się przydarzy jakaś no, nieciekawa sytuacja, jest zaplecze, spawareczka i podstawowe części narzędzia. Można sobie naprawić motocykl i zawsze pewnie pojawia się osoba, która też pomaga.
Okej. Co roku jest jakaś atrakcja, taka specjalna wystawa. W zeszłym roku to były, pamiętam, e, crossowe, czyli G S-y. Jeszcze dwa lata temu były wyścigówki. W tym roku widzę, że to są traktorki takie na bazie silnika A W O, jak na przykład ten, albo M F V, jak ten. Może konstrukcje, no kurczę, iście jak nasze dziki, ale na bazie silnika Junaka W W S-ki.
Ein Zeitproblem, was man einfach hat. Oder wir haben zu viel Schädel.
No i nic, utknęliśmy pod namiotem.